No i pòsobné spòtkanié przed nama. Riszard Machól sãdzëje pòtkanié Krëbanë II Brusë i Night Shadows Wejrowò. Te dwa karna spòtkałë sã na Halowëch Mésterstwach Swiata i to je drëdżé spòtkanié w dzysészich rozgriwkach i w składze Krëbanë II Brusë Grégór Cysewsczi, kaptina, Dominik Zblewsczi, Łukôsz Kùbiszewsczi i Dawid Warszińsczi. Timczasã Night Shadows Wejrowò, Miklosz Litwin z jedinką ju ùstawiony przë balë, a téż Przemysłôw Litwin, Kasjel Jarońsczi z dzewiątką, Damian Szëmańsczi z piątką, Jakùb Kwiatkòwsczi trójka i Sebastian Kòwalewsczi z numrã 7. Òbrońcama gwës bãdą tu rozmajiti miónkarze. Mëszlã, że Kasjel Jarońsczi, chtëren rewelacyjną fòrmã miôł w Bòżim Pòlu, bãdze tu przédnym pùnktã òbronë, ale téż Sebastian Kòwalewsczi graje dobrze. Jak so pòradzą rezerwë Krëbanów, to je téż baro cekawé. Dominik Zblewsczi graje téż w pierszim składze i widzymë, ju baro agresywno pòszedł Miklosz Litwin. Òstatno takô agresywnô zagriwka kòształa gò wizytã na SOR-ze z wëbitim barkã, ale widzymë, że ju wrócył do fòrmë i nie bòji sã grac dali. Zblewsczi. Jarońsczi spòkójno w òbronie, ale tu ale błąd i 1-0 dlô rezerwów Krëbanów. Jak to sã stało? Kasjel Jarońsczi, mùrowóny kandidat na nôlepszégò òbrońcã turnieru, nie òdebrôł pòdaniégò i stracëlë pùnkt w baro dzywny spòsób na 40 sekùndów pò zaczãcym meczu, ale ju Litwin. Przemysłôw Litwin prawą stroną wëbiôtkòwôł aut. Miklosz Litwin timczasã ùstôwiô sã na zapòlu. Gra górą. Cysewsczi. Cysewsczi próbùje wëbic, ale niedokładno. I ju przejãcé plecama, òdwrócony Litwin. To mògło sã skùńczëc baro niebezpieczno, ale Grégór Cysewsczi béł krótkò pòla òbronë, ale nié w pòlu òbronë, co cekawé, no, stanąłbë méter do tëłu i mógłbë bronic téż nogama, no ale widzec, że nie interesëje gò to, żebë grac nogama. Widzymë tu wiele taczich zagriwków chaòticznich. Chtos cos niedokładno wëbije, chtos cos gdzes nie zrobi tak, jak mô, ale mòże to sã téż zmieni. Warszińsczi z Litwinã biôtkùją. Warszińsczi, wznowienié. Ale ju Litwin przejimô balã, ale blós na sztót, terô Zblewsczi prawą stroną. Ùstawiony ju Warszińsczi, béł strzél, ale òn ledwie cornął liniã pòla òbronë. Temù nie bëło szansów tu na pùnkt i ju wznowienié. Jarońsczi òddôł balã Litwinowi, ten ju wëprowôdzô jã, Przemysłôw Litwin.
Niedokładno, niedokładno na prawą stronã. Chcôł sã przerzucëc, żebë miec wicy placu na pòdanié, ale tam ju bòjiszcze sã kùńczi. No i terô Jarońsczi wëbijô na bòk. Widzec përzinkã brak dokładnoscë w jegò grze, ale téż mòże to je blós zôczątkòwi jaczis efekt. No i terô ju spòkójno broni cała przistãpù do ti balë, chtërna je ju za bòczną linią. Litwin. Litwin górą. Baro wësok, no i mómë pòsowã. Wznowienié z autu. Warszińsczi pò prawi stronie. Zblewsczi ju sã ùstôwiô i terô próba strzeleniô z zaskòczeniô, ale tą razą Jarońsczi nie dôł sã zmilëc, chòc mògło sã to skùńczëc téż baro, baro cekawie. Litwin. Przemysłôw Litwin. No i mómë pùnkt wërówniwający. 1 do 1. Litwin dobiwcą brómczi, no i widzymë, że Kwiôtkòwsczi wchôdô na bòjiszcze razã z Mikloszã Litwinã bãdą kònstruòwelë terô akcje Night Shadows. Wiôldżé nôdzeje mają Night Shadows, że ùdô sã jima tu dobëc mecze. A to temù, że turniér w Bòżim Pòlu, gdze òni bëlë jednyma z òrganizatorów, no nie wëszedł jima, brakło jima szczescô, grelë baro dobrą techniką, ale nie ùdało sã i piãkny strzél, béł to pùnkt. Czekómë na werdikt sãdzégò. Miklosz Litwin wskazywô, że béł tu pùnkt, ale sãdza ùznôwô, że bala przeszła krótkò liniã pùnkt zónë i gra toczëc sã bãdze dali òd tilny linie, gdze Cysewsczi wznôwiô baro wësoczé krëcé Szëmańsczégò. Szëmańsczi, to òn wzmòcnił skłôd, nié Kwiôtkòwsczégò, jak widzã, z numrã 3 grający. A nié, równak je to Jakùb Kwiôtkòwsczi. No i tu próba òminiãcô Dominika Zblewsczégò, ale Łukôsz Kùbiszewsczi béł tam na placu i zaasekùrowôł całą tã sytuacjã. No i tu Kwiatkòwsczi przez sztót béł na wòlnym pòlu i to jemù Litwin mógł tu òdegrac. Bala zarô do przódkù i piãkné wëbicé. No to sã mògło téż skùńczëc baro niebezpieczno, ale Cysewsczi òdprowôdzô balã. Jesz Kwiatkòwsczi próbòwôł tu òbiôtkòwac, ale ju za kùńcową linią.
Na razie nie.
No i z bùtna wznowił, ale 2 métrë òd linie. 2 métrë òd linie wznowił. Pòzwòlił tak wznowic tu sãdza Ryszard Machól, ale to niepòtrzébné. Mòżna dobëc wiedno 2 métrë pòla, żebë zacząc z ti linie, chtërna pò prôwdze wëznacziwô tu kùńc.
I tak prawie terô Cysewsczi wznowi. Kwiatkòwsczi jesz przed wznowienim próbòwôł zabrac balã, ale mùszi bëc 4 métrë òd placu wznowieniô. No i terô Kùbiszewsczi przejimô balã, jidze lewą stroną. Przejãcé terô. Litwin, ale wëbił to Cysewsczi baro dobrze w òbronie. Jesz niecałé 5 minut do kùńca pierszi pòłowë. Litwin. Cysewsczi baro mòcno wëbijô. No, mòże òni tu ju grają na remis, chòc to bë bëło dzywné, bò to dopiérze pierszô pòłowa, ale tak widzec, że wëbijają. No i terô Warszińsczi, Warszińsczi próbùje strzelëc, ale Jarońsczi nawet nie mùszôł wzerac na tã balã, tak pò prôwdze òna szła dalek, dalek òd pùnktzónë i terô Kwiatkòwsczi wznôwiô górą. Litwin, baro piãkny strzél, ale ni ma! Òdbiło sã przed pùnktzóną. Ani liniowi sãdzowie, ani Ryszard Machól tu nie wskazywają na to, żebë cos sã miało dzac. No i niepòtrzébné wëbicé na aut. Baro chùtkò wznowioné zresztą przez Litwina, miôł wiele wòlnégò pòla. Òbiégô pùnktzónã. I ju je pò drëdżi stronie, ale no, szkòda, że zafelało tu dokładnoscë. Warszińsczi wznôwiô do Cysewsczégò. Cysewsczi òddôwô z pierszi balë, co bëło baro niebezpieczné i ju grający z numrã 8 Przemysłôw Litwin zarô wznowi balã. Szimańsczi tam béł ùstawiony, ale to bëła próba zmileniô òbrońcë i strzeleniô z pierszi balë. Taczé cos je dopùszczalné w reglach bùczczi, temù téż jak bala je za bòczną linią, to trzeba prosto òpasowac, bò ti, co wznôwiają, mògą zrobic dëcht wszëtkò. No i terô baro, baro nieùdóné pòdanié. Szimańsczi wznôwiô górą. Wiele grë górą, wiele grë górą. Czasã niepòtrzébné, ale czasã téż baro niebezpieczné. I dlô wënikù, i téż dlô zdrowiégò graczów, bò gra górą, no, mòże sã skùńczëc kòntuzją. Je wiedzec, mómë tu taczé regle, że niebezpieczné zagriwczi nie są dozwòloné, ale jak w kòżdim spòrce mòże sã cos przëdarzëc. Terô Kùbiszewsczi. No i Jarońsczi mógł tu znôwù miec pòwôżny òlér z òdebranim ti balë, ale tak sã nie stało. Òdegrôł na prawò, ale bala ju je za bòczną linią. Zblewsczi i Warszińsczi. Przë ni Warszińsczi dostôwô na wòlné pòle, ale niedokładno, jaż dwa razë próbòwôł wëbic balã. No i tu ani pòdanié do Zblewsczégò, ani strzél mù nie wëszedł. I ju Litwin, ju Litwin lewą stroną. Na nieszczescé nogą wëbijô balã za bòczną liniã. Mòżna ju wznawiac, Cysewsczi to zrobi. Tu dostôwô jesz pòlëtë òd Miklosza Rydigera, chtëren graje w pierszim składze Krëbanów. Òn ju tu pòùcziwô gò. Widzec, że rezerwë, no, grają gòrzi, grają gòrzi jak ten przédny skłôd.
Ale dobrze, że mają szansã zmierzëc sã w taczich rozgriwkach, bò blós tedë rówizna grë mòże rosc, jeżlë je szansa zmierzeniô sã z lepszima. Chòc w pierszim meczu, jak widzymë, to są równy sobie procëmnicë, bò Night Shadows téż tu bez Julë Òbòzowik widzec, że radzą so përzinkã gòrzi. Dzysô grają w czôrnëch kòszulkach z żôłtima sztripama. Mają pôrã kòloristnëch wersjów swòjégò spòrtowégò òbleczeniô. Timczasã Warszyńsczi, ale baro niedokładno tu, noga përzinkã mù przeszkòdzëła w grze. Minuta do kùńca drëdżégò spòtkaniô w halowëch mésterstwach swiata w Lëzënie. Litwin celowôł prosto w brómkã. To bëła takô gra, taczi kick and rush përzinkã. Wëbijô do przódkù w stronã pùnkt zonë. Mòże bãdze pùnkt, mòże òdbierze chtos z naszich, wiedno je szansa. No i terô Kwiatkòwsczi bãdze szukôł swòji szansë. Cysewsczi baro dobrze w òbronie ju na kòlankù. No i wëbiégô tu Litwin. Niedokładné pòdanié, bò Litwin ju ùstawił sã na lewi stronie, a timczasã pòdanié dostôł na przedpòle. No i Jarońsczi wëbijô. W tamti pòprzédny akcji më widzelë baro dobré ùstawienié òbrońców. Jeden przed pòlã, drëdżi za pòlã i jeden przë pùnkt zonie. To je nôlepszé, co mògą òbrońcowie zrobic przë taczich stałëch wëjimkach grë. No i terô na lewim rogù, ale całi czas ni ma autu, wëbicé daleczé. Zblewsczi! I mómë pùnkt! Béł pùnkt. No i kùńc pierszi pòłowë, widzã, że sãdza nie zalicził tegò pùnkta, ale tu mògło sã skùńczëc baro niebezpieczno. Timczasã mómë 1 do 1 i czekómë na drëgą pòłowã tegò baro cekawégò, wërównónégò pòtkaniô rezerwów Krëbanów i Night Shadows Wejrowò.